Mały brat George. To mama Świnka! A to tata Świnka? Świnka. Pepa. Szynka pepal. Halo! Mówi tata Świnka. Telefon jest uszkodzony. Słyszysz? Nic nie można zrozumieć. Au to był myśl... Monsieur... To był Menel z Biedry mówił po rusku. A! Tak, przypuszczałem. Gadaj co mówił Menel albo śpisz na ulicy. Mówił, że wysłał pod nasz adres podróbę konia. Szczel. Piątkową przyjaciółką Pepy. Z Rosji. Mały szczel przyjedzie poćwiczyć ile to 2 plus 2. Musimy się śpieszyć, pociąg do. Szczyła!

Delfina ma taką ogromną walizę? Tak, delfina zabrała ze sobą tylko trochę niezbędnych rzeczy, takich których tu nie macie. Au <laughs> revoir, Delfin! Przyjadę po ciebie. Już. Dwa lata. Gdzie mam położyć bombę nuklearną? W moim pokoju! Przecież będziemy mieszkały razem! <głos> <głos> oh. Ten bagaż jest tylko na jednodniowy pobyt? O oh, tak! Dlatego spakowałam, tylko swój na... Swoją bomb nuklearną. Oh. No, delfina przyjechała tu poćwiczyć, a... 2 plus 2. Musimy jej w tym pomóc. Tak, mamusiu! <noise> Muszę państwa przeprosić, że nie najlepiej mówię. Nie liczyć i myśleć. Oh. Liczysz jak największy krety. Bardzo pan miły, miły. Mam kłopoty z a... Myśleniem. Czy możemy pan pomóc? Kto od... wie się o swoim czasie? Ekspertem od odgrama. Myślenia. Jaką formę mają? Ma wynik działania 2 plus 2. E e e Zrobiło się bardzo późno. Gdzie pościelimy łóżko dla delfiny? Mamo, mamo! Będzie spała na podłodze. Doskonały pomysł. Pepa i delfina położyły się do łóżka. Pa dzieci, pora spać. Jutro będzie męczący dzień. Szczel pójdzie z tobą do kasyna. La. Jej! Dorme bien! Dorme bien to po francusku śpijcie dobrze. Wcale nie jestem śpiąca! <grym> Zaśpiewajmy sobie jakąś kołysankę do snu, Peppo. Tak! <grym> <grym> Delfiny uśpiła wszystkich. Delfina poszła z Pepą do przedszkola. Madame Gazello, to jest moja frakcja. Rosajska! Delfina, osiołek. Dobrze! Bonjour, Delfino! Delfina śpiewała mi wczoraj bardzo ładną francusenkę. Może nauczymy ją śpiewać po angielsku? Nauczmy ją śpiewać ding-dong. Tak, zaśpiewajcie mi piosenkę ding-dong. Pomoże mi w nauce angielskiego. Dobrze! Nauczyłam się kilku nowych słów po angielsku. Bim-bom, bingli bungli bum. <laughs>